Veronika Castro i Ignacio López Tarso w filmie Prawo do Narodzin. W pozostałych rolach.

Reżyseria Raul Araisa. Produkcja. Jak mówiła Klemencja, Matylda wpadła w histerię na wieść o tym, co się stało z ojcem. Nie byłaby tak zaskoczona, gdyby utrzymywała kontakt z rodzicami podczas podróży. Co gorsza, Klemencja powiedziała Matyldzie, że przyczyną ataku była kłótnia z Marią Eleną. I teraz biedaczki nie wpuszczają do domu. Matylda nigdy nie kochała siostry. A ty z kolei jej, prawda? Nie mam powodu jej szanować. Właśnie zorientowałem się, że nie widziałem jej już od 20 lat. Tak długo? Czas leci. Kiedyś myślałem, że się lubicie. Mylił się pan, doktorze. Mam nadzieję nigdy jej więcej nie spotkać. Matylda jest niedobrą, zawistną kobietą, i wiele zła uczyniła wobec Marii, Eleny i mnie. Oby się to nie powtórzyło. Nie mam mowy. Znam ją i wiem, czego się spodziewać. Witaj, mniszko. Czego tu szukasz? Przyszłam do taty. Nie wpuszczę cię. Przestań. Nie przestanę. Mama zabroniła ci tu przychodzić. I tak ma być. To mój ojciec. Nie możecie mi zabronić go widywać. Co chcesz widywać? Te rośliny, w którą go zmieniłaś? Nie ja. Więc nie kłóciłaś się z nim? Nie zakazał ci odwiedzać domu? Zakazał. Ale w gniewie mówi się różne głupstwa. Wiem, że chce mnie zobaczyć tak jak ja jego. Nie uda ci się. Pozwól jej, Matyldo. To moja córka i mówi prawdę. Zabroniłem jej tu przychodzić w przypływie złości i zaraz tego żałowałem. Chcę ją zobaczyć. Jeśli spojrzy mi głęboko w oczy, może zrozumie to, co chcę powiedzieć wam wszystkim: że Alberto Limonta to mój wnuk. Matyldo, nie zmuszaj mnie do przepychanki. Przepuść mnie. Zawsze byłaś silniejsza fizycznie, ale wreszcie zrzuciłaś maskę. Rodzice wiedzą, czego się po tobie spodziewać. Przez ciebie to wszystko nieprawda. Lekarze mówią, że choroba wykluwała się od dawna. Kto mówi? Wujek Alejandro, żeby cię uspokoić? Uwielbiany przez wszystkich doktorek? Czy twoje sumienie, chcąc uciszyć wyrzuty? Choroba taty to twoja wina, ale jak Bóg na niebie zapłacisz za to. A do pokoju ojca wejdziesz po moim trupie. Rozumiesz? Ani kroku. O co chodzi? Chciałam dojść z nią do ładu, ale znasz ją. Niestety znam. Mamo, nikt nie może mi zabronić odwiedzić tatę. Nie dosyć złego się stało? Lekarze mówią, że to nie moja wina. Znasz prawdę. Obraziłaś go. I oto efekty. Jeszcze ci mało? Mnie chcesz wykończyć tak jak ojca? To niesprawiedliwe. Wiesz, jaką krzywdę mi wyrządził. Zamilcz. Precz, nie będziesz tu sączyć swojego jadu. Zrozum, chcę zobaczyć ojca. Precz, nie pokazuj się tu. Muszę się z nim zobaczyć. Wysłuchaj mnie, mamo, błagam. Straciłaś zupełnie rozum, Clemencio. To Matylda jest złym duchem, nie Maria Elena. Na miłość Boską. Nie zatrzaskuj przed nią drzwi naszego domu. To jedyna córka, która nas naprawdę kocha. Matylda nas nie cierpi i wykończy nas oboje, ani chybi. Już po wszystkim. Jeszcze nie. Serce mi mówi, że przyjdą gorsze dni. Co Maria Elena chciała powiedzieć? Dlaczego zatkałaś jej usta? Bo tak ma być. A ty się nie trącaj. Ojciec leży sparaliżowany. Ale ja jeszcze mam siłę, by bronić swojej racji swojej i ojca. Nie jestem bezradna i zniedołężniała. Nie obrażaj się, chciałam ci pomóc. Nie wchodź mi w paradę. Ty też jesteś stara i długo nie pociągniesz moja w tym głowa. Doczekam dnia, kiedy to wszystko będzie moje. Słyszałem, Clemencio, co mówisz do Matyldy. Tak ją traktuj, ostro, inaczej cię zadepcze, skrzywdzi Maria Elenę, tak jak ja skrzywdziłem. Pójdź po nią do klasztoru, chcę ją zobaczyć. To straszne, gdy ktoś bliski tak bardzo cierpi. To bolesne. A jeszcze gorzej, gdy ktoś taki jak Nicolas Montero posuwa się zbyt daleko. Co zrobił? Mówił mi, że państwo Del Junco wolą Alberta niż mnie. Wczoraj w Kasynie był bardzo pewny siebie. Powiedział, że jakiś jego były podwładny złożył skargę na doktora Limonte. To groźna sprawa dla lekarza. Powinieneś uprzedzić Alberta. Wie o skardze. Ale powiem mu, kto za nią stoi. Sądzisz, że to spisek? Tak. Spisek Nikolasa, który chce go zniszczyć. Domyślasz się dlaczego. Z powodów osobistych. Ale nie sądziłem, że Nikolas posunie się aż do tego. Idź do Limonty. Powiedz mu o wszystkim. A także o tym, że zawsze może na mnie liczyć. Dziękuję doktorze. Powiem, choć pewnie wie o tym. Jestem. Po co mnie wzywałeś? Powiedział pan, że nie będzie kłopotów ze skargą na Limontę. Tak mówi adwokat. Nie chcę afer. Miałem tylko podpisać. A jest jakaś afera? Plimonta tu był, żądał wyjaśnień. Procesu i tak nie uniknie. A potem będzie się musiał zabierać z miasta. Nie chcę go tu widzieć. Słyszy pan? Jak mam mu zakazać? Ma pan forse. Niech pan wynajmie dla mnie goryla. Boisz się, Limonty, naprawdę? Boję się, że tu wróci i postawi mnie naprzeciw lustra. Nie będę mógł spojrzeć sobie w twarz. Uspokój się. Przez tę chorobę robisz się nerwowy. Mam się uspokoić? Niedługo umrę, ale niech pan zabierze stąd limonty, bo nie odpowiadam za siebie. Dobrze. Dam ci ochroniarza. Chciałaś mnie pilnie zobaczyć, tak. Proszę wybaczyć, ale bez rozmowy z księdzem nie mogę zostać w klasztorze. Nie zabiorę księdzu dużo czasu. Właśnie chrzciłem bliźnięta, dlatego trwało trochę dłużej. To cudowne otrzymać dwoje dzieci zamiast jednego. Proszę księdza, Matylda wróciła i razem z mamą nie dopuszczają mnie do taty. Jak mogłaś tam iść, usiądź. Myślałem, że Jorge Luis Armenteros cię uspokoił i że wystarczą ci same wiadomości o zdrowiu taty. Skąd nagle ta rozpacz? Bo wiem, że Matyldzie nie chodzi o zdrowie ojca, tylko wykorzystuje okazję, żeby się na mnie odegrać. Wie ksiądz, że nigdy mnie nie kochała, a teraz mama daje jej broń do ręki, by mogła zniszczyć to, co mnie jeszcze łączy z rodzicami. Za bardzo się ekscytujesz. Nie obciążaj siostry winą za sytuację, która trwa od lat. Ty też masz w tym swój udział. Wiem. Ale nigdy jeszcze Matylda nie okazywała mi swej nienawiści tak otwarcie. A ja tego dłużej tolerować nie mogę. Ona przejmuje władzę nad domem. A co? Czyżbyś zmieniła zdanie w sprawie ślubów zakonnych? Przemyślałam to dobrze. Klasztor nie jest miejscem dla osób o sercu tak pełnym goryczy i smutku. Tu się zgadzamy. Dokąd pójdziesz, skoro matka Cię nie wpuszcza? Nie wiem, a Klemencja ma silny charakter. Znam ją dobrze. Może do hotelu, pensjonatu? Radzę ci, zostań w klasztorze, dopóki nie porozmawiam z Twoją mamą. Wywołasz skandal i wszyscy dowiedzą się o Waszych kłótniach. Dobrze, zostanę. Kiedy ksiądz z nią pomówi? Jak najszybciej. A potem da mi ksiądz znać? Przez telefon. Też jak najszybciej? Obiecuję. Bóg zapłać. Wiedziałam, że ksiądz mnie nie zawiedzie. Natychmiast przyszedłem z tym do ciebie. Doktor Sierra zapewnia, że poprze cię w sądzie jako ekspert. Liczyłem na to. Ciężko mi to mówić, ale za wszystkim stoi Nicolas Montero. Nie dziwicie to? Tak podejrzewałem. Z akt pacjenta dowiedziałem się, że Pedro pracował w firmie ojca Amelii. To niebywałe, do czego prowadzi nienawiść. Nie takie niebywałe. Ale nie jesteś sam. Masz moje pełne poparcie moralne i finansowe. Doktor Sierra też pomoże, gdy będzie trzeba. To szlachetny człowiek. Nie każdy byłby gotów. Wiem, że ktoś obwiniał go na równi ze mną, a on, proszę, jak się zachował. To rycerska dusza. Dziękuję za wizytę. Idę do pana Rafaela. Będzie mi pan towarzyszył? Nie, mam inne sprawy. Zresztą rozmawiałem już z panią Klemencją. Pan go nigdy nie odwiedza. Dlaczego? Powiem ci. Uważam, że zniszczył życie córce. Rafael Del Junco. Zasłużył na swój los. Na razie. Pamiętaj o naszej obietnicy. Będę pamiętał. Dziękuję. Witaj, córeczko. Dziadziuś śpi, ale może chcesz wejść. Nie. Przyszedłem tylko spytać o jego zdrowie i zabrać ciebie i mamę do domu. Babcia przygotowała jedzenie tutaj. Zostańcie, jeśli chcecie. Ja źle się czuję w atmosferze choroby i smutku. Taki ze mnie egoista. Powiedz mamie, że byłem. Zobaczymy się w domu. Są jakieś zmiany u dziadka? Nie. Alberto go teraz bada. Potem mi powiesz. Musisz mi pomóc. W czym? Mama nie pozwala mi odwiedzić cioci Marii Eleny. A tu w domu nie pozwoliła jej wejść do dziadka. Razem z babcią wypchnęły ją za drzwi. Co ja mam zrobić? Powiedz mamie, że tak nie można. To przecież jej siostra. Mam się sprzeciwić mamie i jej babci. Nie. Wybacz, to zbyt delikatna sprawa. Nigdy mi w niczym nie pomożesz. Zawsze mama jest ważniejsza. Nieprawda. Kocham cię, ale mamę też kocham. I co, doktorze? Widać oznaki życia. Tylko tyle? Po to przychodzi pan codziennie? Przychodzi, bo ja o to prosiłam. Clemencio, niech ona nie obraża Alberta. To mój wnuk, nasz wnuk. Wiem, już mówiłaś. Nie pojmuję, czym doktor Limonta cię oczarował, że wolisz jego, niż wujka Alejandra. Ale trudno. Pani wybaczy. Doktor Sierra zajmuje się panem Rafaelem jak dawniej. Ja na prośbę pani mamy tylko pomagam. To jeszcze dziwniejsze. Ojciec jest nad grobem i aż dwóch doktorów go dogląda. Przestań, Matyldo. To wola ojca i moja. Ojca? Niemego i sparaliżowanego? Wcześniej mi mówił, że potrzebuje doktora Limonty. Bądźmy wdzięczni, że pan doktor się zgodził. Pani córka chyba się z tym nie zgadza. Będę czekał na wiadomość, co panie zdecydowały. Nie ma o czym mówić. Matylda jest tu tylko gościem, za pozwoleniem. Naprawdę nie rozumiem Was. Ściślej Ciebie. Ten typ manipuluje Tobą. Boże, gdybym mógł mówić i się ruszać, pokazałbym Ci, Matyldo, gdzie raki zimują. Nie manipuluję. Dużo mnie kosztowało, by zgodził się przychodzić tu dzień w dzień. Zwłaszcza pieniędzy. Odniosę to do kuchni. Potem pogadamy o doktorku. Nie ma o czym. Będzie tak, jak chcę. Zobaczymy. On nadużywa Twojego zaufania. Chyba nie wszystko przemyślałaś. Ale skoro moja opinia się nie liczy, skoro jestem intruzem, powiedziałam, że jesteś gościem. W niczym mi nie pomoże, dopóki mama stoi między nami. Wszyscy są tak niesprawiedliwi dla mojej cioci. Spokojnie, kochanie, wszystko się ułoży. Na pewno się ułoży, już ja ci wszystko ułożę, doktorku. Był to film z serii Prawo do Narodzin, wersja polska Studio Publishing.